Gdy tylko menedżerka zobaczyła dziewczynę wchodzącą do biura, od razu powiedziała: Przykro mi, ale nie zatrudniamy sprzątaczek. Dziewczyna odpowiedziała: Nie jestem sprzątaczką. Arogancka menedżerka sarkastycznie dodała: Tak, tak, cokolwiek, po prostu wyjdź. I powiedziała do swojego asystenta: Carlos, wyprowadź ją. Dziewczyna stanowczo powiedziała: Przyszłam kupić nieruchomość. Menedżerka roześmiała się. To nie jest rządowy program mieszkaniowy, w którym ludzie tacy jak ty dostają domy za darmo. No dobrze, siadaj, zabawmy się. Powstrzymując gniew, menedżerka zapytała: Czym się zajmujesz? Dziewczyna odpowiedziała: Jestem rolniczką. Zajmuję się uprawą ziemi. Menedżerka głośno się zaśmiała. My tutaj zajmujemy się apartamentami na poddaszu, Sky Villas, domami wiejskimi i luksusowymi rezydencjami, a nie wiejskimi chatami. Dziewczyna pewnym głosem powiedziała: Przyszłam kupić dom. W tym momencie wszedł mężczyzna. Menedżerka natychmiast wstała, zmieniła ton, przywitała go serdecznie i powiedziała do asystenta: Przynieś kawę dla gościa już. Całkowicie zignorowała dziewczynę, ale mężczyzna to zauważył i zapytał: A ona nie chce kawy? Menedżerka skłamała. Nie, proszę pana, ona odmówiła. Mężczyzna powiedział: Porozmawiajmy o interesach. Zaczął oglądać nieruchomości. Spodobała mu się jedna willa i wskazując na dziewczynę zapytał: Co sądzisz o tej willi? Menedżerka natychmiast zabrała mu telefon. Dziewczyna milczała. Menedżerka powiedziała: Pojedźmy zobaczyć to miejsce. Mężczyzna się zgodził i ruszył do wyjścia. Dziewczyna też zaczęła iść za nimi, ale menedżerka powiedziała: Dokąd idziesz? Masz $1 000 000, żeby kupić tę nieruchomość? Zostań tutaj. Mężczyzna odwrócił się i zapytał: Dlaczego dziewczyna nie idzie z nami? Menedżerka odpowiedziała: Po co miałabym ją brać? Mężczyzna uśmiechnął się. Bo to ona jest prawdziwą kupującą. Ja jestem tylko kierowcą. Menedżerka zamarła z wrażenia, od razu przeprosiła, ale dziewczyna ze złością powiedziała: Teraz mnie rozpoznajesz? Menedżerka zająknęła się. Tak, proszę pani, jest pani bogata. Dziewczyna ostrym tonem odpowiedziała: Myli się pani, nie jestem bogata, ale pani jest kompletną idiotką. Nigdy nie oceniaj nikogo po ubraniu, powiedziała do kierowcy. Podstaw samochód, jedziemy. I wyszła bez kupowania nieruchomości, a arogancka menedżerka została stojąc w miejscu.